Aha.
To pana praca.
No.
Bierz pan parówę, idziemy na zwiady.
O, nie.
Pomocy, on mnie przytula!
Dobra, idę przodem. O kurwa, przepraszam. No może nie tędy droga, co?
To wy...
Nie zadziera się ze strażnikiem nocnym.
A! Monte! Monte! Obudź się, ty patafianie pierdzielony, ty!
Proszę pana, a kim jest Monte?
Śniło mi się, że jadłem takie danonki, kurwa, o smaku Monte. Ziutosław, Ziutosław!
Co?
Zobacz, kto tu jest.
O kurwa, to ta menda.
<laughs> Pajaka spasiona, gruby. <laughs>
Zobacz, zobacz.
Ty, kurwa.
<laughs> Zobacz, jakie ma buty. <laughs> To.
Ziutosław! Bo ty związane ręce masz. O, ja też.
O kurwa, ty też masz i nogi masz związane.
O kurde, będzie ciężko, no trudno. Co masz nam do powiedzenia? Słuchajcie, wy gamonie pierdzielone.
To koniec wasz i wszystkich wokół, oprócz mojego. No i tych moich kumpli z tyłu i w ogóle. Nieważne. Słuchajcie.
Tak mu z ust jedzie, że nie mogę go słuchać.
Zamknij pizdę, bo cię zaraz skatuję na śmierć.
A wiesz, co to pasta do zębów albo do butów?
Cicho bądź, jak ja mówię teraz. Dobrze. Ty, Marcin, dobrze wiesz, czemu tu jesteś. Dobrze wiesz, czemu się tu znalazłeś wraz ze swoim nowym z innego wymiaru Ziutosławem. Dobrze wiesz, co będzie, jeżeli ciebie ani go nie zabiję. Jak was nie zabiję, no to ja umrę. A jak was zabiję, to nie umrę. Logiczne chyba, co nie? No, także jesteście związani, nigdzie się stąd nie wydostaniecie. Ja teraz mam obiad, żona ugotowała schabowego, także chwilę mnie nie będzie. Ale za godzinę tutaj wrócę i tak was skatuję. Powiecie mi wszystko, wszystkie tajemnice świata i umrzecie, tak jak być powinno. Nie możecie zaburzać pętli czasu i tymi swoimi gównianymi portalami. Teraz wam dam tutaj małą niespodziankę. Czekaj, czekaj, z kieszeni tutaj wyciągnę, żebyście mieli tak na poczekanie, jakbyście na mnie czekali. Czekaj, gdzie to było? Gdzie to było? Kurwa, gdzie to było? Nie, kurwa, to nie to. Moment, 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 moment. Coś. Nie, to są zwłoki z gównem. Nie, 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 to też nie. Może to. Macie tu butlę gazową. Zabrałem jednemu Niemcowi, kiedy chciał popełnić samobójstwo. Jest rozszczelniona. Za godzinę jeszcze będziecie żyć, ale już niedługo, także ja spadam. Trzymajcie się. Kurwa, prawie nie wytrzymałem przez ten jego oddech. Ja pierdolę, jeszcze się dodatkowo takie bąki puszczam, że myślałem, że zaraz zginę, kurwa, już. Dobrze, że chociaż gazu trochę teraz czuć, można odetchnąć. Co nie?
No. O, jak ten gaz pięknie pachnie, to już.
Dobra.
<laughs>
Ziutosław, jest sprawa.
Słucham.
Musisz zajrzeć jakoś do swojej kieszeni i poszukać coś, czym rozwiążemy te sznurki. Bo to są zwykłe pętle, kurwa, moja babcia już lepiej wiąże.
Proszę pana, on chyba kurwa ściągał na przedszkolu, jak się supełków uczyło, przecież to się da.
Nie wiem, weź, znajdź coś z tej swojej kieszeni, zaraz stąd spierdzielamy.
Jezu, znowu ktoś się sfajdolił.
Ojej. O. Nie, tu gołąb nie pomoże.
Znalazłeś? Nie no, gołąb nie. O, co tu robi twój wujek?
Co tu robi mój dziadek? Nie, to mój dziadek był. To.
Weź wyciągnij coś, no dawaj, dawaj, nie ma czasu, on tu będzie zaraz, no.
Poczekaj, szukam. Ja mam bardzo pojemną. Cholera.
Szybciej, bo się zaraz zesram, no! Zanim uciekniemy, odwrócisz się i nasram tutaj w rogu, bo nie wytrzymam po prostu.
Panie, nie pośpieszaj. Masz pan to.
A jak mam wziąć noże, jak jestem tutaj przywiązany?
Czekaj pan, wyjmę sobie. Do buzi se wsadzę, poczekaj. Op. Kurwa, za głęboko.
Dławisz się jak kuta... Co?
Za głęboko, cholera, jeszcze raz. O, o. Dobra, rozwiązałem się.
Dobra, to teraz rozwiąż mnie.
Oj.
Rozwiąż mnie!
Czekaj. Czekaj.
No rozwiąż mnie szybko!
Cicho, bo ci to zaraz w oko wsadzę.
Kurde.
Oj, o.
Ała! No co ty, przewróciłeś mnie?
Przepraszam. Czekaj.
Dobra.
Nie rozpraszaj mnie, bo ci trafię w jelito.
Jezus Marii! Boże, co ty ze mną robisz? Ała!
Dobra.
Jeszcze ręce!
Czekaj. Czekaj.
Jezus, znowu się zesrałem.
O.
Jeszcze ręce!
Czuję. No czekaj. Ciach, ciach, ciach.
Ała, moje ucho! Ucho mi odciąłeś, debilu!
Spokojnie, ja znam pierwszą pomoc.
Ta, no ciekawe. O, o, o!
O, o, o!
A! Dobrze, Ziutosław, nie wiem od czego są te drzwi, ale są zamknięte, my nie damy rady tego wyważyć. Czekaj! Użyję swojej mocy. Nie da rady, musimy iść na dół. Dawaj, może jest jakieś wyjście. Jakieś tu ślady są dziwne.
Panie, nie podoba mi się, że tu jest tak ciemno. Ja kiedyś grałem w taką grę o schodach.
Ta, jak się skończyła?
Chujowo.
Dlaczego?
Przestraszyłem się i narobiłem w gacie. Dostałem potem opierdziel.
Słyszysz pan płacz tego dziecka?
Słyszę.
A wie pan, co jest najlepsze? Ja na pewno nie mam dzieci.
Ja może mam, ale jak już to w Tajlandii.
A skąd pan wie, że nie jesteśmy w Tajlandii?
Wie pan, że w Tajlandii bardzo... Nie wiem, ale wie pan, że w Tajlandii bardzo łatwo się natknąć na...
Czekaj! Słyszę czyjś oddech.
Może to on?
Ja się boję dalej schodzić, panie.
Spokojnie pan, mam w kieszeni broń. Panie, ja mam pomysła.
Jakiego?
Żeby się ubezpieczać. Ma pan nadal w kieszeni swoje rekwizyty?
Jakie?
Parówę.
A. Wyciąga pan parówę, idziemy na zwiady.
Wyciągaj parówę. Tak.
Mamy parówy, nie zawahamy się ich użyć. Boże, już myślałem, że pan zniknął.
Ja też. Ale że pan zniknął. Panie, te schody chyba nie mają końca. Ile tu jest pięter?
<laughs> Na razie było jedno piętro, na którym siedzieliśmy. Na razie to są pół piętra bez żadnego wejścia ani wyjścia.
Panie, przecież to wygląda jak klatka schodowa każdego osiedla na Ursynowie.
A! Co to było?
Open fire!
Fire, fire, ognia!
Nie mam amunicji do parówy.
Ja też.
Wyciągnij pan shotguna.
Czy to coś znikło? A!
Nie!
Jezu, przepraszam! Panie! Panie!
O, o, przeżyłem.
Gdzie pan jest?
Lecę do...
O Jezus, Jezus Maria. O.
O, o.
Gdzie jesteśmy, panie?
Nie wiem, ale coś mi wpłynęło.
Nie wiem, ale te rury kanalizacyjne to jednak były ciasne. Jezus Maria.
Panie, mi coś do kieszeni wpłynęło i boję się sprawdzić, co to jest.
O, jaki ja jestem ładny. Dobra.
Petny chyba.
Czekaj, panie, bo mi się <laughs> gówno do nogawki przykleiło. Dobra.
Panie, nie podoba mi się ta krew.
To wygląda na jakieś pomieszczenie. Nie wiem, czy to nie jest ich baza czasem, wiesz?
Przecież to jakiś barak. Barak jakiś chyba. Jest coś w tych szafkach?
Nie wiem. Będziemy musieli sprawdzić, co to jest za barakiem.
Tam...
Ciekawe, czy ktoś tam jest na zewnątrz.
No to panie parówa i dalej zwiady, nie? Czekaj pan.
Czekaj, ale nie, nie, nie otwieraj pan drzwi, nie teraz. Zamknij pan to. Trzeba najpierw sprawdzić tutaj przez okna. Czy ktoś jest, czy nikogo nie ma, na spokojnie. Trzeba badać, czy są jakieś tutaj itemy, żeby wziąć. Żeby, wie pan, spierdzielić stąd. Muszę pana ratować, bo sam się nie wydostanę z tego wszystkiego. Co nie? No. Dobra, czekaj panie. Ogólnie to chyba nic nie ma.
Tu nikogo nie widzę. Dobra, panie. Wyjmuj pan parówę. Idziemy na zwiady teraz.
Panie, tu jest trup.
O kurwa, rzeczywiście. Dobra, wyjmuj parówę, tym bardziej pan. Idziemy na zwiady. No wyjmuj tą parówę, bo sam ci ją rozepnę.
Chyba nie do Nie krzycz na mnie! Ja się boję.
Dobra, ale kucnij pan, kucnij pan.
Panie, ja nic nie widzę za oknem.
Widzisz pan coś? Wroga jakiegoś?
Nie. Sektor clear, jak to się mówiło.
O Jezu, ktoś tu nasrał ostro, patrz pan.
No.
Ja pierdolę, ktoś miał niezłe srakę.
Idę zlutować drugi barak, może coś znajdziemy.
Dobra, tu na razie nic, czysto, czysto, czysto. A!
Ożysz ty!
Karaluch tam łaził, kurde.
Dobrze, że się go pan pozbył, bo ja się boję robaków. Dobra.
Jestem gotowy na strzał.
Uwaga. Dobra, to panie, to błyskowy rzucimy.
O kurwa, nie w tę stronę! Jak pan rzucasz te granaty? Jak pan rzucasz te granaty? Dobra, Ziutosław.
No.
Bunkry czyste tutaj. Musimy obadać teren, znaleźć, nie wiem, może mają tu jakiś magazyn, jakiś kombinezon, nie wiem, pancerz i stąd trzeba spierdolić, panie. Jak najdalej. Muszę ci uratować, bo sam się nie uratuję.
Panie.
Dobra, panie. Bunkry obadane, nic nie było. Trzeba znaleźć tutaj jakiś, nie wiem, może mają jakiś magazyn, jakiś pancerz i trzeba stąd uciekać. Muszę pana uratować, bo jak ja pana nie uratuję, no to sam się kurka nie uratuje, będzie lipa. Dobra.
Byliśmy na tej wieży.
Nie, ale tu widzę jeszcze jakiś budynek. Chodź pan tam najpierw.
Dobra.
Szybciej.
Panie, nie podoba mi się.
Widzisz pan to?
Panie, pod ścianę, pod ścianę.
Sprawdź, czy ktoś tam jest.
Dobra.
Tylko nie hałasuj. Nie hałas.
Panie, błyskowy!
Kurwa, mówiłem, nie hałasuj. Nikt nie słyszał.
Czysto.
Czysto? Ale nie ma tam żadnego pancerza. Idziemy dalej. Chodź pan.
Poczekaj pan, nie sprawdziłem jeszcze tutaj. Ech, jakieś komputery tu są, może coś z nich wyciągnąć się da.
Nie, chodź pan dalej. Szukamy broni czy czegoś. No idziesz pan?
Nie ma prądu.
Chodź pan.
Czekaj pan, bo drzwi mnie to...
Nie baw się teraz siurasem, idziemy, no.
Ojej. Proszę pana, nie podobają mi się te drzwi.
O! Proszę pana, jest tu jakiś budynek i jest tabliczka armory, to chyba tutaj mają zbrojownię.
Dobra. Włamujemy się. Widzisz pan coś przez okno?
O Jezu! Jaki tam jest syf.
Dobra, uwaga, hakuję.
Chodź pan, wchodź pan.
Tu coś jest, proszę.
Dobra, panie.
Panie, chodź pan tu.
Bierz wszystko, co pan spotkasz.
Tu są granaty i amunicja do parówy.
O Jezu.
Amunicja do karabinu maszynowego.
O, tu masz pan dwa dildosy, jakbyś pan chciał, bo wiem, że pan lubisz. O, o.
Panie, znalazłem wibrator.
Ała, no, a tam masz pan dwa dildosy takie na tył napęd.
Gdzie?
No tam, w rogu.
Tu?
Nie. Nie, w tym drugim rogu.
Ała, zemdlało mi się.
Wstawaj, pan nie ma czasu na <laughs> wyjaśnienia. O.
Jest.
Dobra, to dobrze, dobrze. Tu nic nie ma. Dobra. Badaj pan wszystko.
Zebrałem karabiny. To na to pan klikasz E.
Dobra. Dobra, tu coś jest?
Ja to biorę ze sobą.
Tu nic nie ma. Bierz pan szafkę. Szybko spierdzielamy, szybko. Spierdzielam.
A!
Szafkę pan bierz, szybko!
No biorę!
Chyba tędy nie wyjdziemy. Czekaj pan, coś tu pisze.
Panie.
SCP bardzo niebezpieczne, nie otwierać, może zabić i zginąć cała ludzkość.
Ja zbudowałem tratwę.
To nie tędy, tratwa później. Bierz pan tratwę i idziemy w drugą stronę, szybko. Panie, to chyba tędy droga. Ale panie, uważaj pan na żołnierzy, wyglądają na najebanych, ale czujnych.
Co?
A spokojnie.
Panie. Cicho.
Ja spierdalałem szybko, pa.
Panie, gdzie pan mnie zostawił? Halo? Chuj, idę za nim. No nie mogę. O, nie pobudzili się, chyba za bardzo się najebali. Gdzie ta tratwa? A co to? Co to, co to? Co to jest? Jak to?
Nie.
W mordę je.
Panie, chodź pan szybko, bo czas ucieka, tratwa tu jest.
Biegnę!
Nie dotykaj mnie. Ale to nie jestem ja, jestem obok.
Jebało mnie na pół mapy, kur.
Ha, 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 ha. Jeżeli myślą, że mi uciekli, to się grubo mylą. Pora wszcząć alarm. <laughs> Teraz się nie wymkną. Ha, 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 ha. Atakować te mędy pierdzielone. <laughs> A ten pora wypuścić w sumie tego potwora. Otworzyć wszystkie wrota, jakie tu istnieją, do kurwy nędzy! Słuchajcie, moje żołnierze. Mówię do was, przestańcie się napierdalać, macie misję do zrobienia. Więźniowie nam uciekli, bo oni ty kurwo, bo cię zajebie zara. A! Słuchaj mnie, no. Słuchajcie mnie. Uciekli z więzienia. Potwór wypuszczony. Czekajcie, podejdę trochę do przodu. I... No podejdę do przodu trochę, o. Słuchajcie, więźniowie uciekli, potwór wypuszczony. Poleciał w pizdu za nimi. I wy też się weźcie do roboty. Za nimi i to już. Zrozumiano? Ja też. Wyjmę asa z rękawa. Na nich będzie już czekała teraz tylko śmierć. Wypierdalać. Dobra. <laughs> Pora wyciągnąć asa z rękawa. Zajmij się nimi! Zajmij się nimi, leć! Leć i pożryj ich. Pożryj ich, spal na wieki wieków. Ha, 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 ha.